Cześć, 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 siemanko, witajcie w kolejnym gamelogu na moim kanale. Y, Tym razem ponownie zdecydowałem się właśnie na ten typ mm, filmiku informacyjnego, ponieważ y, jest kilka ważnych wiadomości, które miałem wam do przekazania. No więc dlaczego by tego nie zrobić? Mm, To będzie nawet, wydaje mi się, że często u mnie na kanale, no bo wydaje mi się, że każdą taką ważniejszą informację to mogę wrzucić. Może ten filmik być nawet pięćdziesięciosekundowy, ale wydaje mi się, że ten będzie dłuższy, ten będzie mieć jakieś pięć osiem minut, coś takiego. No dobra, ale już was, już wam nie przedłużam, żeby was za długo nie trzymać. No i zacznijmy od pierwszego tematu. No to tak, nie będzie tego sponsora, o którym wspominałem w poprzednim odcinku. Nie będę wam głębiej tłumaczył dlaczego, co i jak, no, no, tylko po prostu nie będzie, no bo z początku nawet się dogadałem z tym gościem, ale potem okazało się, że nie jest tak różowo, jak to się zapowiadało na początku. No i jednak nie zdecydowaliśmy się podjąć współpracy. Nie było takie coś, że się, nie wiem, pokłóciliśmy czy coś, tylko po prostu powiedziałem mu nie dziękuję, on też, no dobrze, poszukam innego gościa, innego youtubera, tak. Nie było żadnej kłótni. No i ja pomyślałem też sobie, że lepiej poczekać na, aż będę mieć większą ilość subów i będę trochę popularniejszy, ponieważ wtedy będę mógł, no, no sami wiecie, będzie, jeżeli przyjdzie sponsor, to on będzie proponował na przykład większą ilość monet czy coś w tym stylu, a ten, no z początku, no nieważne, nie <laughs> będę was w to zagłębiać, no bo długa historia. Okej, przechodzimy do kolejnego punktu. Dlaczego ostatnio filmy wrzucam bardzo rzadko? No to tak, jak zacząłem początki tego kanału, to wrzucałem film co jeden, dwa dni. No i tak powinno być takie planowo, ale sami wiecie, koniec roku szkolnego, ja się uczę, przynajmniej tak myślę, że się uczę. Ale chodzę do szkoły, no i cóż, trzeba jakieś poprawki, wyciągać oceny, co nie, trzy na cztery, to trzy na cztery i tak dalej. No i ostatnio nauczycielkę, nauczycielki troszkę nas przycisnęły, ale już myślę, że ten okres się kończy, teraz będą pytać tych, co są zagrożeni, ja na szczęście takiego kłopotu nie mam. No ale też nie powinienem was tam głębiej w to zagłębiać, jak to bym powiedział. No tylko właśnie mówię, że dlatego ostatnio dość, no, zaniedbałem, no nie wiem, czy może to tak nazwać zaniedbałem, ale na pewno miałem, miałem mniej czasu na YouTube, jak to mówi Rezi. No i dobra, w tym temacie chyba tyle. Kolejny, kolejna rzecz to plan nagrywania na najbliższy czas. No to tak, teraz jest, kiedy to oglądacie, to pewnie jest już, nie wiem, trzy dni do końca maja. Pewnie to wrzucę jakiegoś dwudziestego siódmego lub szóstego, nie wiem. No i tak. Będzie jedna seria, tak jak mówiłem w poprzednim gamelogu, z tej FIFA Mundial. Niby jeszcze chciałem nagrać Skill Gamesy, ale nie paszą mi, one nie paszą, nie pasią, nie wiem jak to odmienić, ale po prostu nie, nie przypasowały mi, o.
Yy, słabo mi się w niej grało strasznie, mimo że takie same są niby jak na PlayStation cztery, jednak się przyzwyczaiłem do tamtego sterowania i nie mogłem po prostu tutaj dobrze grać, więc nie chciałem was mulić, nie chciałem popisywać się moim nędznym skillem, więc postanowiłem, że zagramy sobie tylko offline'ową karierę reprezentacją Polski i to, ten odcinek też będziecie mogli zobaczyć w najbliższych dniach, chociaż nie, dlatego no bo ostatnio, chyba ze dwa dni temu, mm, chyba dwudziestego trzeciego lub czwartego E A wydało oświadczenie, że y, do zwykłej podstawowej wersji FIFA czternaście będzie pewien update, który będzie zawierać nowego Ultimate'a. Będą dwa Ultimate'y. Nowy Ultimate to przygotowany specjalnie na Mistrzostwo Świata, zupełnie nowy tryb rozgrywki. Y, Niby wszystko jest tak samo jak w Ultimate, ale tak. Y, Zawodnicy łączą się na podstawie kontynentu, czyli konfederacji oraz, yy, no, oraz państwa oczywiście, yy, danego, z którego pochodzą. Yy, tam nie można kupować zawodników, będą zawodnicy tylko z paczek dostępni. No i w każdej paczce, którą otworzymy w tej, mm, tej, do, w tym dodatku do FIFA czternaście, będzie zawierała ta paczka paczkę do podstawowego trybu Ultimate. Yy, ale myślę, że mm, w tym najbliższym okresie, bo ten tryb wychodzi już chyba dwudziestego dziewiątego, jeżeli dobrze pamiętam, dwudziesty dziewiąty, tak mi się wydaje, to myślę, że w najbliższym czasie skupimy się właśnie na tym trybie, ponieważ zapowiada się całkiem nieźle i to jest w dodatku moje ukochane PlayStation cztery, z którego po prostu uwielbiam nagrywać. Na początku przedstawimy sobie menu i tak dalej, co nowego i co nie nowego, no bo ja sam w stu procentach nie wiem, co tam jeszcze będzie. <clears throat> Wiem, że nie będzie marketu, nie będzie można kupować zawodników, czyli nie będzie można kupić coinsów, blablabla. No i tak, no więc mówię, mm, potem jak już z tego zejdzie troszkę ten balon, jeżeli ta sprawa troszkę ucichnie już z tym naszym, mm, no z tym dodatkiem do FIFA czternaście, to myślę, że zaczniemy znowu z PlayStation trzy nagrywać FIFA Mundial, tylko że to jest już gra FIFA Mundial, tak się nazywa, właśnie tą offline'ową, y, karierę reprezentacją Polski. Jeżeli to będzie, jeżeli nie zaczniemy jakiejś dłuższej serii właśnie z dodatku do FIFA czternaście, no bo to naprawdę mi się podoba, z tego co tutaj widzę. No i tak, później, gdy już skończymy obie FIFA, obie FIFA Mundial, bo tak to mogę chyba nazwać, wrócimy sobie do naszej, no tej kariery, którą już rozpocząłem na PlayStation cztery. Tam chyba cztery odcinki wrzuciłem, cztery lub pięć. Mam nagrany chyba z dziesięć, dlatego no bo to nagrałem, ale nagle zakończyłem z powodu FIFA World Cup. No i tak, właśnie tak mówię. W tej serii, jak wiecie, nie kupuję, znaczy nie kupuję coinsów, nie dostaję nic od żadnych sponsorów, nic nie dodaję, tylko po prostu gram i kupuję wszystko za zarobione pieniądze. Nic nie ten, no sami wiecie. I potem kolejnym punktem, który chciałbym mówić w tym odcinku, o już zleciało sześć minut, to chyba będzie ten odcinek trwał z dziesięć, ale postaram się pośpieszyć planowane serie. No to tak, tak jak mówiłem, z PlayStation trzy nagramy FIFA World Cup.
Z PlayStation cztery nagramy ten dodatek do FIFA czternaście. Planuję nagrywać pewną gierkę na P C-cie, ale nie zdradzę, bo to ma być niespodzianka w pewnym stopniu. E, planuję nagrywać. No, ale to daleko biegnąc, tego nie będę wymieniać, e, ale dobra. O, potem oczywiście wznawiamy, tak już wspomniałem, tą FIFA czternaście bez dokupywania coinsów. I potem rozpoczniemy sobie taki myk, że kupujemy jednego dobrego zawodnika, na przykład, nie wiem, jakiś Tots, Di Maria, nie wiem, coś w tym stylu, no kogoś w okolicach dwustu tysięcy, cały skład brązowy, no i na przykład robimy, no i robimy tym zawodnikiem taką jakby karierę w Ultimate, to na przykład nazwiemy, nie wiem, Ribery Road, czy może, no zależy jakiego zawodnika będę chciał kupić oczywiście, więc jak mówię, akurat podałem na przykładzie Nexioma, Ribery Road, no to jest, bliżej wam może powiem, to jest obsesja doskonałości, to na pewno znacie Ulacha, się pojawiają z tego odcinki Ibrahimowiciem, tam nagrał Ronaldo, nagrał i jeszcze chyba Aguero, tak jeżeli dobrze pamiętam. Y, to właśnie to będzie coś w tym stylu, tam też postaram się nie kupować coinsów. No i dobra, kolejną y, serią, którą chciałbym nagrywać, to będą squad buildery, tak. Y, będzie tam właśnie moje składy, które ja lubię, którymi mi się dobrze gra. Y, no i także takie, na przykład z różnych lig, których nawet nie testowałem, ale wydają mi się dobrze statystycznie, też będę wam je prezentować. Ale to nie będzie jakaś taka regularna seria, tylko na przykład raz mogę wrzucić dzień po dniu z tego odcinek, a raz mogę, nie wiem, w przeciągu miesiąca. I tak to chyba na najbliższy czas wygląda. Mm, więcej serii na razie nie przewiduję na najbliższy czas. No i dobra, tutaj jeszcze wam przypomnę, taki mały spoiler. Nie wiem, czy to mówiłem w pierwszym gamelogu, ale wydaje mi się, że mówiłem. Chyba tak. Yy, z okazji stu widzów planuję już taki pierwszy mały event, czyli live. Myślę, że live'a ze trzy, ze cztery godziny sobie zrobimy. Yy, oczywiście mm, przed live'em, bo on pewnie będzie w sobotę lub niedzielę, przed live'em kilka dni dam filmik. Yy, taki, no właśnie na YouTube'a wrzucę filmik tak, żeby już to jakoś rozpowszechnić i żeby do jak największego grona odbiorców to dotarło. No i co, pierwszy live, żeby nie było ściemy. Mam nadzieję, że w kluczowym momencie nawet chciałbym pobić rekord. I myślę, że tym rekordem będzie dwadzieścia pięć osób. Tak mi się wydaje, że to, by, że to będzie niezła liczba jak na live'a. Chociaż nawet z dwudziestu, dwadzieścia osób nawet to będzie dobrze. No i tak mi się wydaje, że to będzie taka liczba spoko w kluczowym momencie, żeby tyle było. No bo wiadomo, że na pewno nie będę mieć stu widzów na live'ie, no bo stu, sto subów, no to wiadomo, dziesięć procent osób może będzie na live'ie. Jeszcze może kilku kolegów, może jeszcze jakieś przypadkowe osoby, no ale nieważne, ja nie przedłużę, że przedłużam. dziewięć minut minęło ponad. No i dobra, w tym gamelogu to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Mam nadzieję, że czekacie z dużą chęcią na te najbliższe serie, no bo mundialowo będzie, dwie serie mundialowe z dwóch konsol, z dwóch gier oddzielnych. No i dobra, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, siemka!
This is Radio Hardcore.